Witam, dzisiaj pokażę wam niebezpieczny kosz na śmieci. Szedł tutaj sobie chłop i go wsysnął. Wsysnął go, zeżarł. Ja to nagrywam y, z daleka, no chłopiny już nie ma. Nagrywam z daleka, bo się po prostu boję, on tu jakieś jeszcze odgłosy wy, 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 Słuchaj, o, o, beka, beka, beka sobie, beka sobie. Tutaj nie wiem, czy ktoś mu jeszcze specjalnie jakąś karmę zostawił, ale patrzcie, no chłopiny nie ma. Wsysnął. Ja to może z, z tyłu go obejdę, bo, bo ja tam nie będę podchodził, bo się boję, tak jak mówię. No, taki pieron, jakiś siarczysty, cholera wie. Ja zaraz na policję będę dzwonił, żeby go tam wzięli na dwadzieścia pięć lat. Patrzcie, no, chłopiny nie ma. Chłopiny nie ma, była chłopina, nie ma chłopiny. Dobra, ja stąd spadam, na razie.